Firma Ampol Tours prezentuje wycieczkę od wschodu do zachodu Stanów Zjednoczonych. Wyjazd z polskim pilotem przewodnikiem. 16 dni, największe kaniony, parki i miasta. Od maja do października dwa razy w miesiącu. Zajrzyj na stronę www.ampolinc.com, aby sprawdzić daty i dowiedzieć się więcej. Przygoda Twojego życia czeka na Ciebie. www.ampolinc.com. Dzwoń 609 647 9054.
Dobry wieczór Państwu. Mam na imię Marek Szawiński. Jestem z Sanoka. Od 11 lat przebywam w Stanach Zjednoczonych wraz z żoną i synem Michałem. Jesteśmy wszyscy z Sanoka. Michał nasz urodził się w Sanoku. I właśnie ten pomysł się tu narodził o spotkaniu w dzisiejszym pierwszym zjeździe wraz z moimi przyjaciółmi Gracjanem Baczą i Markiem Blujem, również wszyscy z Sanoka, jeden z Posady, drugi z trzydziestolecia. Także jesteśmy zafascynowani całym odzewem państwa, wszystkich Sanoczan, a jest ich ponad 195 osób, 200 osób. Proszę Państwa, to jest ewenement, po raz pierwszy to organizujemy. Myślimy, że nie po raz ostatni. Są już propozycje, żeby wspólne ognisko, wspólny Sylwester, żeby ta impreza stała się cykliczną imprezą. To jest niesamowite wrażenie, jeszcze raz powtarzam, 200 osób przyjechało do nas z Kanady, z Connecticut, ze stanu Illinois, Chicago, Floryda, <laughs> oczywiście Floryda, North Carolina, Pennsylvania, New Jersey, Nowy Jork, <laughs> jasne. Mamy ludzi, mamy swoich Sanoczan wszędzie. Ta akcja, mój syn zrobił stronę internetową na Facebooku, Michał, odpowiedziało wiele osób. Później Marek i Gracjan wnieśli pewne poprawki. Po prostu nie zapomnieliśmy o nikim. Twoja twarz brzmi znajomo, to jest hasło dzisiejszego wieczora. Twoja twarz brzmi znajomo, skądś cię znam. Padają nazwiska, padają szkoły, padają dzielnice, Olchowce, Posada, Szczudliki, wójtostwo. Ludzie są no niemal z każdego miejsca Sanoka. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Udało nam się to zorganizować. Myślę, że uczestnicy są zafascynowani, zadowoleni, są szczęśliwi. Zrobiliśmy to tak, jak nas było stać po prostu, z wielką pompą, dzięki prasie, telewizji, ogłoszeniom, Facebookowi. Jesteśmy tu razem.
Dlaczego Sanok jest najpiękniejszym miastem w Polsce?
Bo jest wolne i królewskie.